Witajcie kochani, dziś omówimy sobie zadania dotyczące ciągu arytmetycznego. Wybrałam dla Was kilka zadań, które pojawiły się w ubiegłych latach na maturach podstawowych lub tych właściwych w maju. Zaczynamy. Zadanie pierwsze, maj 2021, czyli świeżynka. Ciąg arytmetyczny jest określony dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 1. Trzeci i piąty wyraz ciągu spełniają warunek a3 plus a5 równa się 58. Wtedy czwarty wyraz tego ciągu jest równy. No właśnie, czyli jedyną informacją, jaką posiadamy w zadaniu, jest suma wyrazów A3 oraz A5, które wynoszą 58. I w dodatku szukamy tutaj wyrazu czwartego. I teraz zwróćcie uwagę na to, że jeżeli przeanalizujemy nasze wyrazy A3, A4 i A5, są to trzy sąsiednie wyrazy ciągu, które możemy zapisać w ten sposób. A3, A4 i A5. No i w momencie, gdy w zadaniu pojawiają się sąsiednie wyrazy i w dodatku jest ich trzy, to tutaj możemy skorzystać ze wzoru, który mówi nam o zależności pomiędzy trzema sąsiednimi wyrazami ciągu. A mianowicie ten wzór wygląda następująco. AN równa się AN minus 1 plus AN plus 1 dzielone przez 2. No i teraz uwaga, mało kto wie, w jaki sposób przeanalizować ten wzór. AN to jest środkowy wyraz ciągu, czyli jeżeli mamy trzy wyrazy ciągu, które są opisane w jakiś sposób, to AN to jest środkowy wyraz, czyli w tym przypadku AN odpowiada naszej A4. Następnie mamy AN minus 1, czyli wyraz o 1 wcześniejszy, czyli w tym przypadku jest to wyraz A3. Czyli AN minus 1 odpowiada wyrazowi trzeciemu. No i analogicznie AN plus 1 to jest trzeci wyraz ciągu. Ok, no to teraz spróbujmy podstawić nasze dane do wzoru, czyli czwarty wyraz ciągu A4 to się równa AN minus 1, czyli A3 plus A5 dzielone przez 2. No i dzięki temu, że suma tych dwóch wyrazów została podana w treści zadania, możemy tą wartość sobie tutaj podstawić i podzielić to przez 2. A 58 dzielone przez 2 to jest 29, czyli czwarty wyraz ciągu przyjmuje wartość równą 29, czyli jest to odpowiedź B.
Przejdźmy do następnego zadania. To zadanie akurat pochodzi z marca 2021, czyli matura próbna. Ciąg AN określony dla każdej liczby naturalnej n większy bądź równa 1 jest arytmetyczny. Różnica tego ciągu jest równa 5, czyli już mamy pierwszą informację. Różnica naszego ciągu wynosi 5, a pierwszy wyraz tego ciągu jest równy minus 3. Ok, czyli A1 wynosi minus 3. A my szukamy ilorazu A4 przez A2. Czyli w zasadzie musimy wyznaczyć dokładną wartość wyrazu czwartego i drugiego. I tutaj skorzystamy ze wzoru na n-ty wyraz ciągu. AN wynosi A1 plus n minus 1 razy różnica. I teraz zgodnie z tym wzorem spróbujemy sobie wyznaczyć wyraz czwarty oraz drugi. A4 to się równa A1, czyli minus 3, plus n odpowiada za numer wyrazu ciągu, czyli jest to 4 w naszym przypadku. Odjąć 1 przepisujemy i razy różnica, czyli razy 5. Czyli A4 wynosi minus 3 plus. Teraz odejmujemy w nawiasie 4 odjąć 1, 3 razy 5, czyli równa się minus 3. Pamiętajcie, że najpierw mnożymy, a następnie dodajemy lub odejmujemy. Minus 3 plus 3 razy 5, czyli plus 15, czyli A4 wynosi 12. I w ten sam sposób spróbujemy wyznaczyć wyraz drugi. A2 to się równa A1, czyli minus 3 plus n odpowiada za numer wyrazu ciągu, czyli wpisujemy sobie dwójkę, odjąć 1 przepisujemy i razy różnica, czyli 5. I szybciutko obliczamy. A2 to się równa minus 3 plus 2 odjąć 1, 1 razy 5, a minus 3 plus 5 to 2 na plusie. No i teraz wróćmy do naszego ilorazu A4 przez A2 i tutaj podstawiamy wartości otrzymane w obliczeniach. A4 to jest 12, A2 to jest 2, a 12 dzielone przez 2 to 6. Czyli iloraz tych dwóch wyrazów wynosi dokładnie 6. Jest to odpowiedź C. Zadanie trzecie. To zadanie również pojawiło się na maturze próbnej w tym samym arkuszu. Czyli, no jak widzicie, dość często musimy rozwiązać jakieś zadanie dotyczące ciągu arytmetycznego, więc musicie się na tym skupić. Zadanie brzmi: ciągi AN, BN oraz CN są określone dla każdej liczby naturalnej n większe bądź równe 1, następująco. AN równa się 6n odjąć n do trzeciej.
A n wynosi 6n kwadrat minus n sześcian. I tutaj uprościmy sobie to wyrażenie. Ja proponuję wyłączyć sobie n kwadrat przed nawias jako czynnik wspólny obu wyrazów, czyli jeżeli z pierwszego wyrazu zabierzemy sobie n kwadrat, zostaje nam 6, odjąć n do trzeciej to jest inaczej n kwadrat razy n, bo pamiętajcie, że potęgi się sumują, czyli jeżeli z n do trzeciej zabierzemy sobie n kwadrat, to zostanie nam n. Ok. No i w zadaniu musimy sprawdzić, który z ciągów opisanych wzorami są ciągami arytmetycznymi. Tutaj odpowiedź A, ciąg AN jest arytmetyczny. No dobrze, wiele osób sprawdzi to w ten sposób, że podstawicie sobie w miejsce literki n numer wyrazu ciągu i postanowicie sobie po kolei obliczyć, czy te ciągi, czy otrzymane wyrazy różnią się o jakąś stałą wartość, no ale niestety nie zawsze takie rozwiązanie jest poprawne. Tutaj pokażę Wam, jak można to obliczyć tak naprawdę fajnie, żeby mieć stuprocentową pewność, że dany ciąg jest arytmetyczny lub nie. Musimy wyznaczyć wyraz an plus 1, czyli na podstawie wzoru, który przed chwilą sobie wyznaczyliśmy, w miejsce literki n wstawimy sobie n plus 1 i uwaga, czyli mamy n plus 1 do kwadratu, podstawiliśmy to w miejsce n-ki w kwadracie, razy 6 odjąć, no i w miejsce n po raz kolejny podstawiamy n plus 1. Zamykamy nawias. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, więc możemy sobie go wykorzystać. N plus 1 do kwadratu to jest n kwadrat plus 2 razy n razy 1, czyli 2n, plus 1 kwadrat, czyli 1. A w drugim nawiasie opuścimy nawias, w którym mamy wyrażenie n plus 1, czyli szóstkę przepisujemy. No i ze względu na minus z przodu musicie pamiętać, że zmieniamy znaki na przeciwne w nawiasie, czyli n minus 1. Ok. No i tutaj widzimy, że w drugim nawiasie mamy wyrazy podobne. 6 odjąć 1 to jest 5 odjąć n. No, pierwszy nawias na razie się nie zmienia. I tutaj koniecznie musimy wymnożyć przez siebie te wyrazy. Czyli tak, n kwadrat mnożymy przez 5. Mamy 5n kwadrat. N kwadrat razy minus n, minus n do trzeciej.
Teraz 2n przemnażamy przez wyrazy z drugiego nawiasu. 2n razy 5, czyli plus 10n. 2n razy minus n to minus 2n kwadrat. I teraz przyszedł czas na jedynkę. 1 razy 5 to jest 5 na plusie i 1 razy minus n to jest minus n. Kontrolujemy, czy mamy jakieś wyrazy podobne. Rozpocznijmy od najwyższej potęgi. Minus n do trzeciej pojawia się tylko raz, więc przepisujemy. Następnie mamy 5n kwadrat odjąć 2n kwadrat, czyli łącznie 3n kwadrat na plusie. Dodatkowo mamy tutaj 10n odjąć 1n, czyli 9n nam zostaje na plusie. No i wyraz wolny, czyli plus 5, przepis plus 5, przepraszam, rozpędziłam się, plus 5, przepisujemy bez zmian. Ok. No i jeśli chodzi o wyznaczenie różnicy, to tutaj po prostu musimy sprawdzić, czy różnica wyrazów an plus 1 oraz wyrazu an jest liczbą stałą. No to podstawmy. An plus 1 to jest wyrażenie, które przed chwilą otrzymaliśmy, czyli minus n do trzeciej plus 3n kwadrat plus 9n plus 5. A nasz wyraz an to jest wzór, który był podany w zadaniu, czyli odjąć 6n kwadrat, odjąć minus n sześcian, czyli plus n sześcian. Pamiętajcie, że jeżeli odejmujemy jakieś wyrażenie, które jest złożone, koniecznie pamiętamy o zmianie znaków. Ok, czyli tak. Kontrolujemy wyrazy podobne. Minus n sześcian plus n sześcian nam się zeruje. Następnie mamy 3n kwadrat odjąć 6n kwadrat. 3 odjąć 6 to jest minus 3n kwadrat. No i plus 9n plus 5 przepisujemy. No i w momencie, gdy odejmiecie od siebie an plus 1 oraz an, jeżeli wyrazy ze zmienną n nam się nie zredukują, to ten ciąg na pewno nie jest ciągiem arytmetycznym. Więc podpunkt A na pewno nie jest odpowiedzią prawdziwą, ponieważ ciąg AN nie jest arytmetyczny. To teraz sprawdźmy ciąg BN. Czyli tutaj tak samo musicie najpierw sobie wyznaczyć BN plus 1. Czyli tam, gdzie we wzorze pojawia się n, w jego miejsce podstawiamy n plus 1. No a resztę przepisujemy, tak? Wymnażamy sobie dwójkę przez nawias. 2 razy n daje nam 2n plus 2 razy 1, czyli 2 i plus 13. Równa się. Wyrazami podobnymi są wyrazy wolne, czyli 2 i 13, czyli ostatecznie mamy 2n plus 15. I tak samo jak w poprzednim przykładzie, chcąc sprawdzić, czy ciąg jest arytmetyczny, sprawdzimy, czy różnica wyrazu bn plus 1 oraz bn jest liczbą stałą. No to podstawiamy. Bn plus 1 to jest wyrażenie, które otrzymaliśmy, czyli 2n plus 15.
Odjąć, no i tutaj uwaga, odejmujemy całe wyrażenie bn, czyli zmieniamy znaki, minus 2n, odjąć 13. Tutaj 2n nam się zeruje, ponieważ mamy 2n na plusie oraz na minusie. Po odjęciu otrzymujemy 0. No i zostają nam tylko wyrazy wolne, 15 odjąć 13, czyli 2. I tutaj zauważcie, że różnica, którą otrzymaliśmy, jest liczbą stałą, czyli ten ciąg na pewno jest arytmetyczny. No i rzeczywiście w tym zadaniu poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B. No i niestety dużo osób złapało się na odpowiedź A, ponieważ ten wzór jest tak dobrany, że jak wyznaczycie sobie trzy pierwsze wyrazy ciągu, to one sugerują, że ten ciąg może być arytmetyczny, ponieważ różnica pomiędzy nimi jest stała. Ale jak sprawdzicie z czystej ciekawości, na przykład wyraz pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, no to zauważycie, że od czwartego już zaczyna to nam się totalnie rozjeżdżać. Więc nie proponuję w ten sposób ustalać, czy ciąg jest arytmetyczny, czy nie. Po prostu skorzystajcie z różnicy wyrazów an plus 1 oraz an. No i jeżeli, tak jak w pierwszym przypadku, nasze wyrazy ze zmienną n się nie zerują, to ciąg na pewno nie jest ciągiem arytmetycznym. Zaś tak jak w podpunkcie b mieliśmy właśnie różnicę stałą, czyli otrzymaliśmy jakąś konkretną wartość, w tym przypadku 2, to tutaj mamy pewność, że ciąg jest arytmetyczny.